Hejka, tu wasza Nika. Niestety jestem dzisiaj e, bez studii, ponieważ nie mogła dzisiaj przyjść do mnie. E, no i dzisiaj nakręcę filmik o jakby takim konkursie, o gościu specjalnym. E, w opisie napiszę Wam e, kilku gości specjalnych. E, wybierzecie sobie jednego i zagłosujecie na niego w komentarzu. E, ten, który będzie miał najwięcej głosów, wystąpi w odcinku specjalnym, e, z nami oczywiście. E, Zrobi co będziecie chcieli i może będzie jakaś niespodzianka. Nie wiem, to zależy od niego. E, chciałam też Wam powiedzieć, że <laughs> nie wyglądam za dobrze w tym filmiku, ponieważ deszcz mi dzisiaj zmoczył całą grzywkę, bo mieliśmy wycieczkę. Wstałam o czwartej rano, no to tym bardziej jeszcze jestem zmęczona, więc tak za bardzo nie mam siły nagrywać tego filmiku, ale nagrywam, ponieważ e, chcę się z Wami podzielić gościem specjalnym. Yy, proszę oglądajcie nas i szczególnie tego gościa specjalnego. Naprawdę może być super czadowo i na pewno się tym nie znudzicie. No dobra, no to tyle na dzisiaj. Pa!